Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft i zapraszam Was do drugiego meczu między Tefelem, Zergiem po lewej stronie na górze mapy Akilon Wastes, a GuNGfuBandą, czyli GuNGfu, e, czyli Protosem po prawej stronie na dole. I tak się zastanawiam w tej chwili, że wyłączenie tego Time Hidera chyba jest słuszną decyzją, bo po pierwsze i tak nie wiecie, jak długo ten mecz będzie trwał e, w StarCrafcie, i tak wiecie, ile będzie trwał filmik, a jak nacisnę kontrol W potem, to i tak ten Time Hider zostanie tu, gdzie był i, i, i nic nie będzie zasłaniał. I to jest w ogóle bez sensu. Chociaż oczywiście moje logo jest świetne. Pozdrowienia dla, dla Kreta, który był autorem tego forum. Kret to mój bardzo dobry znajomy z liceum jeszcze. Dobrze, i korzystając z okazji, ogłoszenia parafialne, zapraszam wszystkich do odwiedzania, a co ja gadam, jakiego odwiedzania? Przede wszystkim zapraszam wszystkich do subskrypcji kanału i lajkowania mnie na Facebooku, a po drugie brackets kropka p l i, i, i s c area kropka p l, dwa zaprzyjaźnione, powiedzmy, serwisy, e, które ja się staram wspierać, one w miarę swoich możliwości też wspierają mnie. W każdym razie zapraszam do odwiedzania. No i cóż, e, mogę Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Ostatnio nastąpiła ważna hmm, cezura, nazwijmy to, w moim kanale, w prowadzeniu mojego kanału. Mianowicie przekroczyłem pięćset, pięciuset subskrybentów, widzów. To jest ogromna liczba. Um, oczywiście jest to cały czas dziesięć razy mniej niż mają Emil czy Z, aczkolwiek jak dla mnie jest to naprawdę bardzo, bardzo duża ilość, bardzo się z tego faktu cieszę. No i mam nadzieję, że osiągnę kiedyś na przykład tysiąc albo no, no, no powiedzmy, że rzeczywiście tysiąc będzie następną e, znaczącą liczbą i, i, i no, na okazję tysiąca to już coś e, rzeczywiście postaram się przygotować. Ten probek pierwszy zaatakował, więc mógł, wydaje mi się, zabić tego dronka, ale nie zdecydował się na to. E, całkiem niezłe blokowanie haczerki. O, i teraz już nie będzie mógł zabić dronka. O, i czy będzie pylon? Będzie pylon. Tak, powstrzyma tą haczerkę na jeszcze dłużej. E, dobrze, więc jeszcze raz dziękuję wszystkim widzom. E, zapraszam do zostawania ze mną, do ciągłej subskrypcji kanału, do nieanulowania subskrypcji. Zapraszam wszystkich tych, którzy nie subskrybują jeszcze, do zrobienia tego. Dzięki Wam za, za komentarze, kciuki w górę i, i, i wsparcie przez ten, no, ponad już rok. Skancelowany pylon, jak widzieliśmy, odzyskane siedemdziesiąt pięć surowców, haczerka już powstała, ten probek się troszkę spóźnił z kolejnym blokowaniem, ale nie robi to wielkiej różnicy. E, Spawning pool już jest, żadnych zergli, okej, dobra, przepraszam, cofam, są dwa zerglingi, które będą starały się e, znaleźć tego probka i coś, e, coś z nim zrobić. No i GuNGfu znowu, znowu zaczyna bardzo ekonomicznie. Jest pylon w mainie.
Nie, co ja gadam? Zupełnie nie obserwowałem. Gadałem o jakichś głupich subskrypcjach i czym, czymkolwiek innym. Nie obserwowałem tego otwarcia. Przecież tu jest Cybercore i Gateway już gotowy. Przecież to nie jest timing na, na Nexusa. Czyli to jest Gateway Core Expand, czyli no, strategia, która szczerze mówiąc, moim skromnym zdaniem, nie jest najmocniejsza. Będzie tu najpewniej jakaś stosunkowo wczesna agresja z jednego, dwóch, trzech gate'ów, czterech gate'ów być może, zobaczymy. Na razie są trzy gate'y, myślę, że jeszcze jeden powstanie. Taki mm, alternatywny, ekonomiczny four-gate jest no, dosyć skuteczny, ale chyba nie na tym poziomie. Tak mi się wydaje, że, że e, akurat Tefel nie powinien mieć wielkiego problemu z wybronieniem tego. No ale przekonamy się już niedługo. No i pff, być może jest szansa na to, że Tefel odpowie jakąś agresją, bo jak widzimy, cały czas nie ma tej trzeciej haczerki nawet w drodze. Um, oczywiście wiemy o tym, Zerg powinien być zawsze o jedną bazę do przodu względem e, no, w zasadzie każdej innej rasy. Tefel się na to nie decyduje. Zebrał dostatecznie dużo gazu, by rozpocząć Metabolic Boost, czyli upgrade do prędkości dla zerglingów, ale nie decyduje się na więcej wydobycia gazu. W tej chwili widzę, drugi ekstraktor jest w drodze, ale cały czas tego wydobycia nie ma. No i nie wiem, nie wiem co o tym myśleć. Agresja z tylko i wyłącznie zerglingów chyba nie miałaby wielkiej, wielkiej szansy powodzenia. Roach Warren jest dosyć spóźniony. Uuu, bardzo niedobrze, bardzo duży warpin. W tym momencie zeloty będą wpadały do ekspansji, będą w drodze dwa spine crawlery, ale nie ma dostatecznie dużo w tej chwili Tefel, żeby się przed tym atakiem wybronić. Mothership Core i pięć zelotów. Kolejne zeloty będą mogły być warpowane już niedługo. Time Warp na dodatek rzucony. W tym momencie wszystko zależy od Micro Tefela. Jeśli będzie w stanie dostatecznie długo utrzymać przy życiu swoje królowe, swoje zerglingi, ale zerglingi padają, dronki padają, spine crawlery są dopiero w połowie gotowe, szesnaście zerglingów w drodze dopiero i jeśli też szesnaście zerglingów zdąży się wbudować, zanim będzie krytyczna masa zelotów e, i, i zdoła okrążyć tymi zerglingami, będzie cancel na spine crawlerze, nie będzie cancel na spine crawlerze, ro, robią się pierwsze zerglingi, robią się trzy roache, o, cztery roache. To będzie, to będzie coś, co będzie być może w stanie uratować Tefela, ale w tym momencie, no nie, to jest bardzo dużo zelotów, bardzo ciekawa agresja, bardzo słuszna agresja, bardzo dobra agresja. Roache, nie wiem czy wiecie, też nie są w stanie atakować Mothership Core. Zerglingi już w tej chwili dopiero zaczęły mieć speeda, bardzo ważne, królowa padnie i nie będzie absolutnie nic, co będzie w stanie zniszczyć tego Mothership Core. Nie ma ani jednej królowej w tej chwili na mapie. Dużo dronek zostało zabitych, sześćdziesiąt supply przeciwko czterdziestu supply. Roache walczą z zelotami, zeloty kajtują roache. O, i Time Warp wrzucony, złapane zostały wszystkie te... Och, bardzo ładne zagranie, bardzo ładne zagranie ze strony GuNGfu. No, ja muszę dla swojej ciekawości sprawdzić, jak wyglądało skautowanie Tefela w trakcie tego meczu, bo Nie wiem, jakim cudem on się zdołał, dał się złapać na tę strategię. Patrzę, co on w tej chwili widzi. Tu jest Overlord. Tu nie ma żadnej informacji na temat tych, na temat tych gatewayów. Jest już szósta minuta trzydzieści. Powinien, no właśnie, jest już Warp Gate skończony, powinien być pierwsze warpiny. No i złapał, no krótko mówiąc, złapał GuNGfu Tefela ze spuszczonymi gaciami. No nie, nie ma, nie ma co ukrywać. Nie, nic więcej do powiedzenia nie można mieć. To by było na tyle. Bardzo ładne zagranie. No i w takim razie mamy jeden jeden i przechodzimy do trzeciego meczu. Zapraszam Was do obejrzenia go gdzieś u mnie na kanale w najbliższym czasie. Do następnego castu.